Poznań, miasto doznań. Jak powszechnie wiadomo, miejsca w strefie płatnego parkowania po, powinny być wyznaczone znakami pionowymi, poziomymi. Przyjrzymy się, jak to tutaj wygląda. Z odpowiednim stanem technicznym. Kiedyś tutaj linie były, ale Wielokrotnie o tej gemeli informowaliśmy także w postaci innych filmików. To jest kolejny. Ta sytuacja tu trwa już parę lat i zero działań miasta. Nawet byliśmy tu kiedyś na wspólnym spotkaniu z panem dyrektorem odpowiedzialnym za strefę płatnego parkowania. No obiecywał, no obiecywał. A jak wygląda, tak widzimy. Kolejna kompromitacja urzędnika odpowiedzialnego za stan techniczny oraz prawidłowość oznakowania. Ale tutaj to już przeszli same siebie, bo napisali <laughs> Co by jeszcze powiedzieć? Poruta, panie prezydencie, poruta. Wywal pan tego dyrektora od strefy na zbity pysk, bo on się nie nadaje nawet na ochroniarza do Biedronki. Dziękuję.